Jeżeli jesteś zablokowany na Allegro, sfrustrowany tym, że nie możesz odblokować konta, nie potrafisz rozmawiać z supportem Allegro, czy też najnormalniej w świecie nie chcą wypłacić Twoich pieniędzy za zarobki, trafiłeś do odpowiedniej osoby i do odpowiedniego materiału. Ja jestem w tym momencie, będąc zalogowanym na czyimś Allegro, podłączony do 3 VPN-ów i Incognito. Najchętniej bym korzystał z Tora, no ale na Torze niestety Allegro nie działa. W tym materiale Ci przedstawię kilka dróg, jak odzyskać pieniądze, jak odblokować swoje konto, jakie masz wybory, jakie drogi, a czego najlepiej nie robić. Taki dosyć ogólny materiał, ale myślę, że będzie fajny. Zapraszam do materiału. Dobrze, przejdźmy już do wszystkich tematów. Przede wszystkim na Allegro musisz wiedzieć, że występuje taka zasada, którą stosuje Jeff Bezos i całe Allegro. Klient to król, sprzedawca to niewolnik. Te systemy prowadzą właśnie te platformy do wielkich zarobków, które pozwalają im potem na ulepszenie tych platform. Niestety, sprzedawca to niewolnik, jest skazany w zasadzie na klienta, ale to klient zostawia pieniądze, a że Allegro tak się zachowuje, jak się zachowuje już od kilku lat, no to sprzedawcy uciekają, no i możliwe, że w końcu pojawi się jakaś konkurencja dla tego Allegro, bo te prowizje i to wszystko tak rośnie, że to po prostu są żarty. Zapewne jeśli prowadziłeś kiedyś sprzedaż na dużą skalę na Allegro, istnieje spore prawdopodobieństwo, że dostałeś jakiegoś bana, nie szło się z ludźmi dogadać i po prostu no za jakieś opinie cię Allegro zbanowało, czy inną głupotę. No powodów jest w zasadzie masa, nieograniczona ilość. Ja dostałem bana na Allegro za jakieś kilkadziesiąt razy, więc mogę troszeczkę powiedzieć o tych tematach. I teraz przejdźmy do rzeczy. Jak sprzedawać na Allegro mając bana? Więc tak, pierwszy punkt, jakbyś chciał odblokować swoje konto Allegro, kontaktujesz się i próbujesz. Jest to totalnie bez sensu, prowadzi do frustracji. Może na początku, jak dostaniesz pierwszego dwa bany, uda Ci się to odblokować, jeśli to jest jakaś błaha sprawa, ale jeżeli coś im odwali, no to wygląda to mniej więcej tak jak tutaj. Pokażę Ci przykładowy czat z Allegro z jednego z kont. Nie działają żadne żarty, żadne rozmowy oficjalne, po prostu ich stanowisko jest standardowo ostateczne i nie udzielą Ci możliwości na sprzedaż, odwołują się do jakichś tam spraw, mają Cię serdecznie w dupie, no bo tak to należy nazwać. No i ten serwis generalnie jest tragiczny. Ja, żeby odzyskać swoje kilka tysięcy złotych, musiałem kontaktować się z nimi jakieś 8 miesięcy. Co chwilę klienci mnie okradali z programu ochrony kupujących, no ale to już tam pozostawiam na marginesie, zresztą poruszymy te tematy za chwilę. Druga możliwość w mojej ściągawce, wiadomo, pierwsza jest totalnie złą drogą, dlatego tak ją skomentowałem. Pomijaj ten sposób, chyba że jesteś na początku, to może zadziała, ale generalnie jak masz dłuższe przeboje z Allegro, pomijaj kontakt. Druga możliwość, aby sprzedawać na Allegro, jest to założenie konta na inną osobę i dogadanie się z nią. I teraz tak, podstawowe zasady w momencie, kiedy sprzedajesz na inną osobę na koncie Allegro. Przede wszystkim używaj VPN-a. Jeżeli system wykryje, że Twoje konto Allegro jest zablokowane i logujesz się z innego IP, prędzej czy później wykryją, że to Ty sprzedajesz tak naprawdę na czyimś koncie, więc używaj VPN-a. To, co ja polecam, no to również używanie innej przeglądarki, najlepiej w incognito. Ja używam akurat Opery, no bo poprzednie konto było na Chromie.
Generalnie najlepszy byłby Tor, ale Allegro jest na tyle cwane, że blokuje Tora. Także tyle odnośnie sprzedawania na inną osobę, wiadomo, trzeba się z nią dogadać jakoś, ale jest taka możliwość, jeśli się dogadasz. Także pamiętaj o tym VPN-ie, bo to czasami bardzo pomaga, oczywiście incognito też. Ja to już naprawdę na tym serwisie tylko pomagam osobom, które mnie proszą w jakichś tam konfiguracjach, także mi to totalnie nie zależy, mogą mnie tutaj sprawdzać na YouTubie, nawet mam to gdzieś. Przechodzimy do trzeciej opcji. Trzecia możliwość, jaką możesz zastosować na Allegro, aby sprzedawać jeszcze w jakiś sposób swoje produkty, jest to założenie konta na jakieś fejkowe dane i próbowanie sprzedawania z ogłoszeń na Allegro lokalnie, bo do tego nie potrzebujesz weryfikacji przelewów ani weryfikacji konta. Dodajesz sobie po prostu najzwyklejsze ogłoszenie i próbujesz sprzedać za zwykły przelew, czy też po prostu odbiór osobisty i tego typu rzeczy. Wiadomo, na dłuższą metę firma nie pociągnie, ale jak masz do sprzedania jakieś produkty używane, czy też coś, czego chcesz się pozbyć, możesz tak zrobić, a jeśli masz bana, no to właśnie to jest dobra opcja. Jeszcze teraz krótki tutorial, jak sobie odblokować takie konto do dodawania ogłoszeń. Mianowicie wchodzimy sobie na Allegro, zakładamy je na jakiegoś naszego nowego maila, wybieramy sobie jakąś ofertę, najlepiej ofertę za złotówkę z przesyłką elektroniczną, bo jest najtańsza, przykładowo jakaś subskrypcja Xbox Game Pass, kupujemy to i wtedy nasze konto Allegro się automatycznie weryfikuje, nikt tego nie sprawdza, bo to automat przydziela, dopiero później dostaniemy bana w razie W. I możemy dodawać ogłoszenia i odbierać nasze przelewy poprzez zwykłe przelewy, nie poprzez Allegro, no bo na takie fake konto później macie problemy, żeby wypłacić pieniądze od nich, ale w taki sposób jak najbardziej możemy skorzystać. Wciąż działają te aktywacje za pomocą wpłaty online, więc wybieracie sobie, tak jak mówię, produkt za złotóweczkę i konto się samo zweryfikuje i możecie dodawać ogłoszenia na Allegro lokalnie. Proste. Czwarta możliwość, zakładanie nowego konta na siebie i sprzedawanie kilka dni, a czasami kilka godzin do momentu, kiedy dostaniemy bana. Jak wiadomo, jeśli nie mamy pozwolenia od Allegro, <clears throat> nie możemy sprzedawać. Ktoś to niestety sprawdza, nie wiem czy automat, czy ludzie, ale jeżeli założymy konto na siebie mając bana, dostajemy tego bana i tak, i tak na każde konto, które nowe założymy, ale mamy tą chwilę czasu, przez którą możemy sprzedawać jakieś produkty, czy też wystawiać ogłoszenia. Generalnie nie jest to aż tak skuteczne, bo wszystko zależy od tego, po jakim czasie nas zbanują. Jak sprzedajemy chociaż 3, 4, 5 dni, no to to się jeszcze opłaca, ale później, jeżeli system zaczyna wykrywać, to już blokuje po 12 godzinach i zaczyna się generalnie słabo. Podsumowując temat, jak sprzedawać na Allegro mając bana, najlepsza opcja jest druga, czwarta jest taka chwilowa powiedzmy, trzecia pozwala nam na sprzedaż kilku produktów, jakichś, których chcemy się pozbyć, a pierwsza jest dobra tylko i wyłącznie na początku. Myślę, że spoko takie cztery opcje, które Wam przygotowałem.
Może ktoś się czegoś nauczył w tym materiale, także spoko. I teraz poruszymy jeszcze sobie dodatkowe tematy. Tak jak powiedziałem na początku tego materiału, Allegro działa na systemie klient król, sprzedawca niewolnik i idealnie odzwierciedla to program ochrony kupujących. Wiadomo, jest to fajna rzecz dla uczciwych kupujących, którzy chcą odzyskać pieniądze, jeżeli są niezadowoleni z klientów, ale w dużym stopniu klienci nadwyrężają tego systemu, robiąc zwroty za towary, które są dobrej jakości i kupując przykładowo filiżankę czarną, oni potem mają pretensje, że ona nie jest biała. Dosłownie tak to wygląda. No i później jak takiemu właśnie klientowi odwali, zaczyna pisać do Allegro o zwrot, taka pani Barbara z supportu Allegro sobie czyta takie zgłoszenie i ona stwierdza, no rzeczywiście ta filiżanka powinna być też biała, oddamy panu pieniądze, a sprzedawca opłaci program ochrony kupujących. Mniej więcej tak to wygląda, wiadomo, trochę żartobliwy przykład, ale tak to działa z każdym produktem. A niestety program ochrony kupujących to jest coś takiego, co musisz opłacić, jeśli tego nie opłacisz, potem przychodzą ci maile, wezwania do sądu i generalnie jest to system złodziejstwa klientów. Klienci tego nadwyrężają, dlatego też nie jest to dobre. I teraz spójrz jeszcze na taką sytuację, czysto hipotetycznie. Sprzedajesz klucze do gier, załóżmy, przykładowo Minecraft, Gothic, Fortnite, nieważne, dowolną rzecz. I trafiasz na nieuczciwego klienta, który napisze do supportu Allegro, że klucz nie działa, klucz jest nieprawidłowy, czy coś z nim jest nie tak. No i teraz postaw się na miejscu supportu Allegro. Jak taka pani Bożena z Allegro może sprawdzić to, czy ten klucz jest dobry, czy nie? Ona nie ma pojęcia, nie dość, że o tym, jak taki klucz sprawdzić, to tym bardziej, czy ten klucz działa. Dobrze, o programie ochrony kupujących myślę, że już troszeczkę temat wyczerpałem. Można by, wiadomo, godzinami rozmawiać o tych tematach, ale jeszcze może zrobię jeden odcinek w tego typu sprawach. Teraz poruszymy sobie temat, jak odzyskać pieniądze z zamkniętych kont na Allegro. Temat jest dla mnie o tyle bliski, że sam miałem taką sytuację i świeżo mi się udało właśnie tydzień temu odzyskać wszystkie środki po 11 miesiącach, bo od kwietnia 2021 do marca 2022 dokonałem chyba z 5 albo 7 razy zwrotów na program ochrony kupujących, których w zasadzie nie powinno być, bo wszystkie towary klienci utrzymali, ale po kilku miesiącach, po kilkunastu miesiącach sobie życzą zwrotu pieniędzy nagle. I ja nawet nie mam jak się do tego odnieść, bo mam zamknięte konto na Allegro i oni sobie zwracają, a ja najnormalniej w świecie muszę opłacać program ochrony kupujących, ale dobra, bo troszeczkę odbiegamy od tematu. Więc tak, jeżeli chcesz odzyskać swoje pieniądze ze swojego konta Allegro, przykładowo masz je zablokowane, a masz środki do wypłaty i nie możesz dokonać wypłaty. W moim przypadku było tak, że ja miałem je dostępne do wypłaty, konto było zablokowane i ja wypowiedziałem konto, więc nie dość, że nie mogłem wejść na konto, no to jeszcze nie chcieli mi wypłacić tych środków i tylko dzięki temu, że pamiętałem, że te środki tam są, wiadomo, kilka tysięcy to się raczej pamięta, to udało mi się po kilkunastu miesiącach właśnie z nimi dogadać.
I teraz, żeby wypłacić te środki, musisz wiedzieć, że dla tych ludzi liczą się tylko i wyłącznie pieniądze. To znaczy, musisz opłacić im prowizję, musisz opłacić im program ochrony kupujących. Wiadomo, prowizja jest normalną rzeczą, którą na Allegro trzeba opłacić, żeby uzyskać, wiadomo, odblokowanie konta i tak dalej. Ale program ochrony kupujących to jest zwykłe złodziejstwo. Z pieniędzy, które odzyskałem przez te miesiące jakieś 70%, może 60%, raczej 70% to było właśnie program ochrony kupujących, więc de facto no, zostałem okradziony na kilka tysięcy przez to Allegro, no ale już pomijam te fakty, nie zbiednieję z tego powodu. Po prostu ten serwis jest beznadziejny, no i myślę, że w końcu karma wróci do nich. Karma do nich wróci, jest dużo portali, teraz Early się wybija, wiadomo, zajmie trochę czasu, żeby jakiś portal ich przegonił, ale zarząd jest tak beznadziejny, że totalnie nie polecam. I dlaczego to w zasadzie zajęło mi tyle miesięcy? Próbowałem się kontaktować mailem, spławiali mnie, kazali mi przysyłać dowód, wysłałem im dowód, po czym pisali, żebym pisał z innego maila, z innego konta, potem wymyślali, że jeszcze inne konto ma zwrot PKO, czy tam POK, Programu Ochrony Kupujących, 15-20 zł. No i to była taka mordęga generalnie, no tragedia totalna. Później wymyślali z powrotem na jakimś innym koncie kolejny program ochrony kupujących, aż w końcu właśnie w marcu udało się odzyskać te środki, tylko i wyłącznie dlatego, że zadzwoniłem na telefon i odebrała normalna osoba w saporcie. Przez maila w życiu nie odzyskacie tych pieniędzy, no chyba że będziecie mieli dużego farta albo zapłacicie komuś, jakiemuś prawnikowi, żeby ich pozwał, chociaż to też zapewne nic nie da. No jesteście generalnie skazani tylko i wyłącznie na to, na jaki support traficie. Dobrze, poruszymy sobie za chwilkę ostatni temat, jak usunąć opinię na Allegro. Już nie będę tutaj dużo się wypowiadał, ale jeszcze takie małe pytanko dla pracownika Allegro. Jeśli ktoś wyżej ogląda ten materiał, no to ja mam takie pytanie. Słuchajcie, mieliście 20 koła prowizji z 60 tysięcy sprzedaży. Nie wiem, jakie wy macie cele, żeby zarżnąć takiego sprzedawcę. Przecież to jest 200 koła w skali roku, tak w zasadzie. 60 koła obrotu, 20 koła tam po adsach wyszło, po prowizjach. Wiadomo, do mnie jeszcze by doszedł wtedy podatek, ale no kuźwa, 20 tysięcy miesięcznie, 240 tysięcy złotych rocznie by było, a wy po miesiącu zamykacie i zarżnęliście takie konto. Dla mnie takie podejście generalnie jest bez sensu, no ja tego nie rozumiem. Przecież przy współpracy długoterminowej, kilkuletniej, to by były miliony złotych, więc wydaje mi się, że to byłaby spoko kaska dla takiego Allegro. No ale to już jest też takie pytanie pół żartem, pół serio. Jeśli ktoś to ogląda, niech mi odpisze sensownie na to pytanie, bo ja osobiście tego nie rozumiem. Dobrze, i teraz mogą się jeszcze pojawić głosy jakichś osób, które to oglądają. No, pewnie miałeś negatywne komentarze, przez to ci na pewno zamknęli konto. Otóż nie, miałem 1000 pozytywnych komentarzy zebranych podczas 2 miesięcy. Dla niektórych to jest mało, dla niektórych dużo, a negatywów było około 20-30. Starałem się wszystko usuwać, jeśli coś tam wpadało i dogadywać się z klientem. Już ciul, zwracałem te pieniądze, nawet jak uznawałem, że klient nie ma racji, zwracałem te pieniądze tylko po to, żeby Allegro nie zablokowało konto przez negatywne opinie.
A i tak prędzej czy później zablokowali mi wszystkie konta i doprowadziło to do końca współpracy z tym serwisem. Ostatni temat w tym materiale, jak usunąć opinię klient król. Opcji jest kilka. Pierwsza, dzwonimy do klienta, błagamy go, prosimy go, może się uda, może nie. Często klienci spławiają, czasami się godzą i po prostu jak wyślemy im tego linka do usunięcia opinii, to się udaje, a czasami udaje się nawet jak napiszemy do takiego klienta e-maila, ale generalnie też jesteśmy w usuwaniu opinii skazani na klienta. Rzadko się zdarza sytuacja, że Allegro nam ufa i usunie jakąś opinię, chyba że wiadomo, to jest jakiś zakup konkurencji czy coś w tym stylu, no to raczej Allegro pomoże, ale generalnie też tutaj jesteśmy skazani na klienta i poprzez opinię też ludzie wyłudzają pieniądze. Często chcą zwrot środków za usunięcie opinii, co jest totalnie beznadziejnym pomysłem na to, aby zarobić przez klienta. Myślę, że w tym materiale nieźle poleciałem i wyczerpałem kilka fajnych tematów. Jeśli Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, koniecznie komentarz, skomentuj to, co powiedziałem, czy dobrze mówię, czy jesteś innego zdania, bo to jest też ważne. Subskrybuj nasz kanał i zachęcam do odwiedzenia strony. Jeśli jesteś zainteresowany biznesem na Allegro, ja mam kilka poradników oraz kursów na stronie. Osobiście tam już nie sprzedaję, ale posiadam na tyle wiedzy, że potrafię uczyć osoby, jak tutaj wszystko funkcjonuje, czy to adsy, czy to sprzedaż gier, kluczy i tak dalej, i tak dalej. Także zachęcam do sprawdzenia ewentualnego kontaktu i pozdrawiam.